Wolno, szybko, wolno, szybko, wolno, szybko, wolno, szybko. Tak, pewien standard to oczywiście, tak, ale suszarka oczywiście, pewnie z Polski. I jakby się zapytała, tak ona na pewno powiedziała, że to jest z Polski. Więc zacznijmy od tego, że noc spędziłam niezbyt ciekawie, znaczy może wyspać się wyspałam, ale jeżeli chodzi o to, czy jak spędziłam czas zanim zasnęłam, nie był zbyt przyjazny, zwłaszcza przez osobnika, który siedzi po drugiej stronie kamery. No głównie dlatego z powodu, że ta oto szafa, tak, rozsunęła się delikatnie, nie wiem, czy to kto to rozsunął w ogóle, na pewno nie ja. I byłam straszona po prostu, iż ktoś wyjdzie z szafy, porwie mnie, takie rzeczy, także nie chcę o tym mówić w ogóle, naprawdę.
Trauma <laughs> do końca życia.
Trauma, nie, do końca życia, naprawdę. Także tego.
Sara? Cześć! Co tam?
A nic, idziemy właśnie do autokaru, mówię, że idziemy do autokaru, prawda?
Idziemy do autokaru.
Tak, idziemy do autokaru, tak.
Idziemy, no.
Bo zwiedzaliśmy, znaczy co my robiliśmy? To oglądaliśmy widoki.
Oglądaliśmy panoramę. Panoramę Wiednia.
Panoramy miasta, tak, panoramę, tam jest Wiedeń?
No.
To tam jest Wiedeń? A. No właśnie, tam jest Wiedeń, no i oglądaliśmy panoramę.
Ojejku. Such a shame.
Tak.
Shame.
Także i to jest nasz autokar, tam stoi, widzicie, taki biały. Taki biały stoi sobie, nie? Biedactwo. Ale bym się zdziwiła, jakby odjechał bez nas. W sumie nie zdziwiamy się.
Nie, nie są drogie, chodź.
To i tak.
Idziemy. Muszę zrobić pocztówkę.
Cześć Sara, uśmiechnij się.
Tam jakby stanęła.
Ogólnie rzecz biorąc fajnie. Tam. No i teraz robimy sobie zdjęcia.
Tak, żeby było fontannę też widać. Tak, może trochę w stanąć. Ale to tak. Tak trochę nie musi być cała. A teraz możemy się odwrócić.
Weź no!
No co się pchasz?
No.
No naturalnie, no uwielbiam się toczyć po ściółce i zaliczyć drzewa po kolei. Pły.
Jak to gdzieś wstawisz, to normalnie moi prawnicy tu dojadą.
<laughs> Wstawię, wstawię. Ale śliczna sukieneczka tam była. Masz jakichś prawników?
No, miliony. Szef mafii musi mieć prawników.
Szef mafii. Ciekawe jakiej? Rowerowej.
Ha, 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 ha.
Dreaming carry on. Da, da, da. This is what you wanna say. Hey! O, ładny samochód.
Jeśli ktoś ma to oglądać, to dam ci dobrą radę.
Kup mi taki.
Nie okraszaj tego śpiewem swoim.
No. <laughs> A, ja to tak samo sobie. Autobus! Autobus! O, to jest ten, autobus do Narni. Autobus do Narni.